Dzień dobry bardzo, witam jak zwykle niezwykle gorąco. Dzisiaj z wnętrza mojej cygańskiej księżniczki, która postanowiła, że nie będzie już myła okien. Nie będzie myła okien, bo jej nie płacę. I teraz wymaga sobie dodatkowego uposażenia w postaci takiego to oto wyłącznika, który z Valeo kosztuje 149 funtów. Taką propozycję bodajże miałem od kogoś. Tutaj mamy chiński zamiennik, który przyszedł prosto z Niemiec za 18 funtów plus 9 z czymś przesyłka. No liczmy 3 dychy, no. No to jest drobna różnica, pięciokrotna. Dobra, poszukajmy sobie, jaki torksik tutaj jest do dolnej śrubki. Co by się wziąć za rozkręcenie tej obudowy dolnej. Przestrzeliłem, zdaje się. Mamy tu dwie śrubeczki, ale nie ten torksik. A nawet nie wiem, jaki tu jest rozmiar torksa, więc... O, mamy go. Mamy go. Tak więc wykręcamy. Ja już lewy, czyli wyłącznik świateł, kierunkowskazów wymieniłem. Tylko tamten był dużo tańszy. Wymieniłem, bo jak zwykle, jak w wielu, wielu przypadkach, po prostu przestał klakson działać i przed przeglądem technicznym no, trzeba było klakson naprawić. Więc zapłaciłem tam kilka funtów, bo lewy jest dużo tańszy od prawego. Tym bardziej, że tutaj mam przednią, tylną wycieraczkę i jeszcze do no, guziczek do licznika, do komputerka. Więc poszukamy teraz przyczyny usterki. Dobra, teraz to powinno się wziąć i rozszczepić. Jedna strona wyszła, druga strona wyjdzie. Jak będzie chcieć i ochotę mieć, nie, zejdzie. Dobra. O, proszę, jaki tu śmietnik. Fuh. W każdym razie widać, jak to się dzieje. Na żywo, na bieżąco. Co my tu mamy za torksa, moi mili? Tu mamy torksika 20. T20 był do dolnych śrubek. Teraz sobie spróbujmy przekręcić na żywca, na chama kierownicę. To idzie tu jakoś z kluczem. Nie wiem dokładnie, w którym miejscu mamy mocowanie, ale tak, tu mamy wtyczkę. Wtyczka powinna być 13-pinowa.
Więc zanim cokolwiek, gdziekolwiek zepsujemy, to sobie chyba może ją faktycznie najpierw wykręcę, czy najpierw wypnę. Bo da się, tam się naciska, a tu się wyciąga. Dobra, tylko z tym moim czarnym pazurem to ciężko cokolwiek zrobić, ale spróbujemy. Siup. O! Idzie, to znaczy, że coś tego będzie. Nie tak, to tak naciśniemy i... Dobra, idzie, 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 idzie. Mamy to. Już wyciągamy nówkę sztukę. Numerów na razie nie jestem w stanie sprawdzić, albo i jestem. Tu jest nówka sztuka. Czerwone przewody też się tak widzę tu przewracają, jak i w oryginale, więc zanim ten bajzel porozkręcam, no niby tutaj działa, niby się wpięło się, dobra. No to co, zobaczmy, co się dzieje. Sru. Tylko że co? Woda mi się skończyła. Okej. Dobra, tył działa. Szybki bieg, wolny bieg, czasówka. No i komputer też działa. Czyli dobra, wymieniamy dziada. Czyli montujemy nówkę sztukę, a później będziemy szukać, co się tamtemu stało. A stało się mu tyle, że wycieraczki przestały. Trzeba było, czy po spryskaniu szyby, czy po włączeniu trzeba było gdzieś tam ruszyć tą dźwignią, żeby złapać kontakt. Dobra. Wygląda na to, że montaż odbywa się za pomocą tych dwóch śrubek, które są tutaj. Czyli tam będzie torksik taki jeszcze mniejszy, czyli pewnie 15, albo nawet jeszcze mniej. Dobra, tego sobie tam zostawimy na podłodze, niech sobie leży. To mamy co, 15, czyli tam będzie dziesiątka. Tak, ten już jest za cienki, żeby go opisali. Niemieccy fachowcy prosto z Chin. No dobra, według tego, tej rozmiarówki to jest 2 w dół.
No może później wam pokażę naprawę tego. Bo ja go spróbuję naprawić, no nie byłbym sobą. W lewym udało mi się, fakt faktem jest to zrobione jak pijany nogami, ale zaraz sprawdzimy, czy, to znaczy już bez was, sprawdzę, czy działa klakson, czy działa ten drugi wyłącznik, gdzie się po prostu urwał kabelek. No i co? No i wychodź. No i wyszedł. I mamy go tu. I zobaczymy, jak to będzie się rozbierało do naprawy. Nówka sztuka. To jeszcze zostanie tylko radiowy ten sterowniczek do przełożenia w razie czego. No właśnie tam. Tak wejdziesz czy nie wejdziesz? No proszę bardzo, już tu jest. Cyk, pstryk, fik. Siedzi na miejscu, bo tam są takie jakby tulejki. I tam muszą się... Mogłem wziąć dłuższe te torksy, ale nie wziąłem. To nic, dokręcimy, nie będziemy robić pauzy. Włączcie sobie przyspieszenie razy dwa. Przynajmniej będą mi się ręce ruszały na filmie. Tutaj trzeba uważać, żeby sobie kierownicy nie podrapać, bo to już będzie wtedy od góry, to już będzie warczeć strasznie na ludzi. I w oko będzie kuło. Dobra. Dokręcona jedna śrubeczka. Może bym sobie trochę tak przekręcił, będzie mi się łatwiej tutaj tą drugą wkręcało. Tak, wiem, nie powinno się tak kierownicą obracać. Ale to jest moja kierownica i mogę sobie robić co chcę. O. Jest dokręcone. Teraz tutaj jeszcze w tyczunie trzeba obrócić do góry kopytami. Tak jest, tak ma być. Cyk, pstryk, hop, siup, bęc.
Siedzi, siedzi. Fik. Dobra. Nie ma, nie ma. Działa, działa. Działa, działa. Działa, działa. Działa, działa. No i elegancko. Szyby na sucho zmordowane, ale podobało się? To do następnego.